Tam ktoś?
Wygoniłem ciotków.
No właśnie, tak pomyślałam, że zdążyłeś powiedzieć.
No wujek się trochę przestraszył, nie? Szybko już bum, bum, bum i to.
No bo się boi, no w taką wichurę, no to już gorzej trochę widzi, nie, refleksu takiego nie ma. Jak zacznie zacinać deszcz, to co on będzie widział przez tą szybę? A jak niech jakieś drzewo czy coś, no to... Tam przez...
Grażynka, może chodź polecimy ogórki ogrodzimy, co?
No. A, te ogórki.
Bo jak w razie deszczu będziesz na sałatkę coś będziesz kładła?
Dobrze.
Coś?
No nie wiem.
No bo jakby te grubsze były, to na sałatkę, a te drobne może...
Dużo wziąć?
Czekaj, ja wezmę może taki koszyczek, będzie lepiej.
Mówię jej ta się, bo burza idzie.
Nie idą, po północy idzie.
Misiu, zamknij w sypialce okno.
Dobra.
U Kasi nie otwierałam. Czekaj, ja już zamknę.
No już idź, bo burza idzie, no.
O Jezus, nie bój się, no chyba mnie nie porwie.
Ale nie, kulki z kosza. Teraz gola z kontrą lusterko. Siła spokoju Peugeota i znów 0-1. Okrutny rewanż Belgii na Bogu metalowego byka w nowym maluchu. Ale zaraz obaj maklerzy okażą się całkiem mali.
Dwuletni mężczyzna miał przypomnienie alkoholu w wydychanym powietrzu. Jego owocna przygoda z śmierci sprawiła, że ci cały czas bardzo agresywni. Policjanci od razu prowadzili pędzle wytrzeźwień.
Kat będzie bolesny, bo to nie dość, że zakłócanie porządku, to jeszcze zniszczenie mienia publicznego, zlanie kosza oraz mienia prywatnego, nie licząc bilansu głupoty, który sporządzi moralnego minister.
Obecności kamer panowie, choć obaj są mieszkańcami Gdańska, raczej nie byli w stanie zauważyć, a to do walki z przestępczością na ulicach silna broń.
Reakcje tych jest bardzo szybka i praktycznie w każdej sytuacji sprawca jest ujmowany, zatrzymywany i ponosi konsekwencje swoich czynów.
Film wandalami wstrząsnął, bo do tej pory sami swoich możliwości nie znali. A o tym, na co kogo stać, operatorzy gdańskiego monitoringu, szczególnie w wakacje, przekonują się każdego dnia. Zmagania tej grupy usiłującej nieporadnie oderwać część metalowej makiety ratusza można nawet uznać za zabawne. Ale każde kolejne uderzenie w tej nagłej, niczym wcześniej nieprowokowanej walce z przystankiem ściera uśmiech z ust.
Złapanym chuliganom też nie jest do śmiechu, za szkody trzeba w końcu zapłacić.
Czasami są to procesy cywilne, czasami są to tak zwany gentleman's agreement, oczywiście umowy podpisane na piśmie, czasami jest to dochodzenie swoich praw od ubezpieczycieli.
Gentleman's Agreement to można było podpisywać z człowiekiem demolką. Sylwestra Stallone z gdańskimi golasami nic jednak nie łączy. Sly kładł jednak nieco groźniejszych przeciwników niż kosze śmieci i zakaz wjazdu. No a hasło tygodnia to oczywiście dopalacze. W służbach państwowych poszło wezwanie, no zróbcie z tym coś, to robią. Spoty na przykład. I jest to strzał w dziesiątkę. Film ostrzegawczy przygotowany przez Główny Inspektorat Sanitarny w internecie przez 3 dni od premiery obejrzało już prawie 1 milion osób. No i w zasadzie trudno się nie dziwić, taka ciekawa produkcja w charakterze. Siema, czy ty jesteś jakiś fajny zabaw? Powaliło cię? Oddam ci to.
Pewnie pójdzie kiedyś.
Tam po północy to większy deszcz może.
Tam gdzie ta burza teraz idzie, patrzyłeś?
Tam pewnie idzie tylko na północy. Tutaj to tylko tu. Zasiwić się zasiwiło, może czasem deszcz przyjdzie, patrz.
Tomasz Brigada Śląsk tym razem u nas zapraszamy w wersji lokalnej.
No, padać, padać.
Po gościnnym udziale wojewody warmińsko-mazurskiego Piotr Kutrygin pół miliona wyświetleń na kanale gminy Stawiguda.
Wszystko klei.
Chmura przejdzie, to dopiero będzie powietrze fajne.
No wtedy tak.
To się takie
Takim.
nabierze wilgotności. A też ją ściąga. Na północ ją ściąga.
No.
Na razie grzmotów to nie słychać, nie?
Misiek nagrywa.
Co?
Nagrywa burzę.
Jeszcze przed nami jest ta burza.
A jedna tam po północy idzie.
No tak, cały czas przechodzi.
Tak, tak.
Ale to tak się kotłuje, bo niby przechodzi, a tak jakby powstawała przed nią jeszcze burza.
Albo inne pewno powstają się.
Chmury się wypiętrzają.
Kumulują się. Ta tutaj to chyba przyjdzie, bo tu aż się...
Nie palimy gromnicy?
A chcesz, no to chcesz. Stoi chyba schowam tę granicę.
Nie warto tracić życia przez i dopalacze.
Tylko ten. Musisz wziąć coś miskę jedną, wiesz?
Mhm.
Bo tam jest takim czymś, to chyba drugi zostaje na...
Ważne połączenie potrzeby łączności wojska, które w marcu wreszcie otwarte dla przeszkolenia do armii i aż się zdziwiło naszego patriotycznego ducha na naszym państwie. Zgłosiło się aż, liczba już 11 tysięcy chętnych do czterooklasowe szkolenia komputerowego, co oczywiście z dumą odnotowujemy na czwartym miejscu rankingu.
Zielony. Będzie tak na A serwetkę, kapło to ciężko będzie.
Cicho tylko zadając pytanie, co właściwie lubi tak kalasze.
Tak.
Mało było krola? Mało.
A deszcz to nie przyjdzie, tylko huragan, żeby się nie przyszedł.
11 tysięcy osób starało się przekonać, jak to w armii jest.
O!
Nie ma się z czego śmiać.
Co, przyciśnięty czy co?
Zresztą od 1991 roku armia nieco się nam zmieniła.
Prąd jest przy...
Co, nie ma?
No jest, tylko nie mogę go zapalić.
Zdali sobie sprawę z tego, że bezpieczeństwo nie jest dane raz na zawsze i że zagrożenia, choć odległe i niewymierzone bezpośrednio w nas, to jednak są możliwe. Powodowani patriotycznym uniesieniem tłumnie ruszyli do kosza.
No, pa jakich ciągnie kunie.
To świadczy o tym, że jednak młodzi ludzie angażują się w kwestie
A, myślałam, że burza czy coś.
Sporo ich się tam najechało, no.
bezpieczeństwa państwa i kwestie obrony państwa.
Niby tu nie ma, że jakieś tam zawody były, a...
Wojsko zaprosiło ochotników od lat 18 do 50. Większość chętnych z armią nie miała Jeszcze do czynienia, no to teraz nas panią poznam.
Coś tu po oknie się tłucze.
Pancer to nie jest jeszcze żołnierz
Osa chyba.
Tak.
profesjonalista, ale to wystarczy, żeby na przykład na podstawowym, terytorialnej, na najprostszych stanowiskach, żeby można było wykonywać obowiązki.
Jak się dostała?
Skoro ludzie tak wiedzą, a pomysł
Gdzieś grzmi, bo w telewizji też.
Drogi, a w wojsku mają to wszystko. Grochówkę być może od nagrody da. Są też patrzyłbym z dużym dystansem na te liczby. Liczbę powtórzmy, 11 tysięcy kobiet i mężczyzn.
Ciocia zauważyła, że dywan idzie?
A tak swoją drogą, jak twierdzą wtajemniczeni wojskowi, te 11
A ja nie wiem, nic nie mówiła żadna.
No wydaje się, że
tysięcy to zbiór filmów rocznie
Może nie zauważyły, bo tak patrzyły na malowanie.
rzadko przyjeżdżali.
dawanych
Bo ciocia Danusia jak weszła, znaczy no ciocia ta Edwardowa to powiedziała, że ładnie, a tylko ciocia Danusia ta
Ale to przykład król.
Teskowa.
na nasza. Przyszła i tak tylko się zakręciła i mówi, a tu też było malowane, że w sypialni. Ja mówię, no też, ano, że ładnie, że tak spokojnie. Ja mówię, no w sumie kolor jest podobny, może nie była pewna. Ale nie wiem, że zauważyła, że no myślę, że chyba, no widać, że jest pusta ściana, nie wiem, że nie ma mebli, no bo tak się zajrzała, tam wszystko.
A wiesz, rzadko przyjeżdżają, to nawet...
Może ta, tak nie chciała się przyglądać.
A.
A czy tam zauważyły, nic o dywanach nie mówiły na odświeżone,
Brak sygnału z anteny, no widzisz, zakłócenia są na satellicie.
odśnieżone.
Chmury są, dlatego.
Tak.
Za duża warstwa chmur jest.
Weź wyłącz ten telewizor teraz.
Tak.
No teraz dopiero to nadchodzi ta siwizna.
Ciekawe jak w Zgierzu.
No, mogło sięgnąć tam trochę deszczu. No, wyładowań na razie tu u nas nie słychać i nie ma, ale wygląda, że deszcz to przyjdzie z tej siwizny.
Tylko pada. Znaczy no deszcz to jest potrzebny chyba.
Tak, huraganu, żeby nie było jakiegoś trąby powietrznej, o to i tego. No ale nic nie przewidzisz.
O, idzie deszcz. O, galanty deszcz idzie.
Ale to też zasiwione tak jest, to ja widzę, że to też wszystko już tam pada.
O, to już idzie deszcz.
No już mi się.
Ale idą mi jasne chmury, zaraz to przejdzie.
Tak, bo nie ma wyładowań żadnych, nie nic. Ogórki żeśmy rwali, to trochę mruczało tam na północy, nie?
Ale były pioruny tu widać.
Tak?
Mhm.
No już tak trochę się robi jasno.
Jak przyjdzie deszcz, to i przyjdą pioruny.
No ale nic nie widać błysków. Nieraz mocno daleko nie słychać, ale widać na niebie. Niebo się roztwiera, a tu na razie.
Zaprawdę powiadam wam. Pierdutnie to.
I cicho już, bo ja się boję, przestań.
Czego ty się bać?
Nie, nie.
Ja się boję, ja już się dosyć napatrzyłam na nieszczęścia. Ja się boję burz, dla mnie niech se będzie deszcz, ale burzy to ja nie chcę.
Taka końcówka, wszystko na północy jest.
Tam po północy ściąga wszystko na Włocławek i
No i to galancie, cały taki pas.
na Wisłę tam idą, wszystko idzie od Poznania.
Już u nas nie ma żadnej takiej wody.
To już dochodzi do Mazur, taki jest duży pas. Tu od nas aż do Mazur, taki wielka burza.
Oni tu w telewizji mówili, że na Mazury teraz ściąga burza.
No przez Kujawsko-Pomorskie przychodzi.
No tak.
Nas to tylko tu sięga.
No to Mazury, no to więcej tam o Grudziądz.
O, jak się jasno zrobiło.
No ciekawe jak tam Edward, gdzie on jest. No ale...
A nie, no to wiesz, huraganu nie ma, wyładowań
No już dojechali.
Szybko odjechał.
nie ma, to...
<laughs> Nie chcę przy samochodzie gadać.
A to tyś się boi, bo tu, no, tu rowerzyści jadą i się nie boją.
Boi się.
No.
No muszą, jak ich w drodze złapało.
Dwoje jedzie. No, to jest dziwne, bo powinni się gdzieś zatrzymać, bo już się przejaśnia, to moment i by się... No to sam deszcz to tak jakby się ściągał więcej na Zgierz. Bo tu się już przejaśnia, a tu jeszcze się silniej.
No, żeby tylko nie grzmiało, nie było wichury.
Nie, to na południu to chmur prawie nie ma. To wszystko jest na północy. Tu jest nawet mapa z chmurami. O. Tu na północy wielkie takie chmurzysko. O.
Się kotłuje. No tu pan zaraz słońce zaświeci.
No to malutka chmurka, taki cienki pas jest.
Coś się oderwało od tamtego.
Bo gromnicę zapaliłam.
No może.
I poszło.
Tak.
Misiu, jest coś w tym, bo wierz mi, że ile razy szła taka chmura, taki ten...
O, pa, faktycznie.
I jak mama zapaliła, to...
Ucichło, rozeszło się gdzieś.
Ostatnio w pracy rozmawiałyśmy. A!
No i przez was u kogoś pierdziachło na pewno, no.
O Jezus, przestań tam, zaraz przeze mnie.
Bo tu ominęła, poszła gdzieś bokiem, no.
A no to też mogli zapalić.
Ta.
No to im bronił.
Ta. W poniedziałek nie mieliśmy prądu.
A zwierzę
W pracy. W pracy, bo tam tylko coś... W ogóle nieraz jak coś robią, to informują, kiedyś to wiedzieliśmy.
O, już jakie niebo.
I co? Gdzie spadłaś?
na ścianie tu w niebie.
Ale nie, tu na futrynie była.
Albo poleciała tam na dywan i nie widać.
Na ścianie to ja wiem. Nie, nie, nie. No nic. Może nie trafiłam.
No już
Ale ten...
może zgasić to już burza przeszła, to nie grzmi nawet ani nic.
No. Tak?
Lubisz? A mnie to wiesz co przypomina?
No.
Pogrzeb.
A no bo to trochę tak.
No dawniej po domach jak to się chodziło na tak zwane puste noce.
A no ja to tak nie jestem przyzwyczajona, bo się nie pomniałam. I w domach spali.
No bo trzymali w domu, nie?
No. I to jest straszne, ja nie wiem, ja bym tak chyba nie mogła.
Zmarłych. No przecież i babcia i dziadek wasz w domu byli.
No Jak dziadek zmarł, to mnie nie było, a jak babcia zmarła, to byłam taka.
No tak. To wszystko przecież w domu, no to ludzie ze wsi przychodzili i śpiewali pieśni.
Całą noc. Przy zmarłym?
Nie, tak. Trumna odkryta, zmarły na stołach były. Świece po bokach.
Jak dobrze, że już tego nie ma.
Świece po bokach.
Nie dłub tak w nosie, masz chusteczkę.
Jak nie ma?
I ludzie pieśni takie te żałobne śpiewali, nie?
Jest jeszcze.
No to ten zawsze ze cztery świece
Ale wali.
O już.
stały, to ten zapach taki był, to mi się zaraz to przypomina.
Mhm.
Za rano to czy na wsi, czy jak to za rano zabierają do chłodni, nie trzymają w domu. Stasiek ten Kuszyński, co zginął, no to tam na tym, no nie wiem jak się zwała ta wieś, tak się zwie, Kotowice.
Mhm.
Na Kotowicach był to przecież to było w czerwcu, gorączka taką, to te limiesze przynosili, a jego z trumny wyjęli i piach mokry, położyli te jakieś tam szmaty na tym mokrym piachu, leżał na podłodze.
Bo było chłodno, żeby ciało miało.
No i ten, i jeszcze lemiesze przynosili i tu do kulików dokładali żelazo, żeby studzić, bo mieć takie, no upał był, my żeśmy z Jadzią motorem, żeśmy pojechali to w samych koszulach, gorączka niesamowita.
No bo to ciało się psuło.
A to wiesz, a na burzę jak się ma, to to ciało jak jest, to puchnie w oczach. Tam go tak, żeby jak wiesz, jakoś wytrzymać.
Mhm.
Jeszcze po wypadku to on gdzieś leżał tam, robili jak to sekcję zwłok, a to to.
Ja tylko pamiętam i Mariusz, ale ja nie podchodziłam, bo mówiłam, ale tak tylko trochę z daleka widziałam, to już mi wystarczyło. Mariusz przecież też był po wypadku, po sekcji, to on tam tragicznie wyglądał. Ale ten, a no do czego co zaczęłam mówić? No i tego prądu nie było. No i no, znaczy przez 40 minut to jeszcze pracowałyśmy, światła nie miałyśmy, bo mamy agregat. Więc jeszcze komputery, drukarki, no to my szybko obsługiwałyśmy ludzi, żeby jak najwięcej obsłużyć. W ciemno co prawda, ale no obsługiwałyśmy. No ale po 40 minutach nam komputery myk, skończyło się, no bo agregat tam ileś czasu pracuje.
Padło.
No i później chyba jeszcze z półtorej godziny to siedziałyśmy bezczynnie, bo bez komputera to ja nic nie zrobię.
A no co nie?
Nawet jak papierkową mam robotę, to muszę mieć system, żeby coś sprawdzić, coś kliknąć.
Tak, to.
No i tak siedzieliśmy i gadaliśmy, no i coś tam Patryk, że kiedyś tam wody nie było, że jak to